Dzień dobry, witam pięknie. Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Zapraszam na program. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie wyjątkowo ciekawe. Zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu okazji. Popularność Toyoty Avensis ostatniej generacji, przede wszystkim z benzynowym silnikiem pod maską, jasno wskazuje, że decyzja o zaniechaniu sprzedaży nie była fortunna. Auto na rynku używanych błyskawicznie znajduje klienta, mimo że tak naprawdę to nie jest jakiś super bezawaryjny pojazd. Do testówek zawsze kluczyk dziesiątkę zabieraliśmy, żeby w razie czego akumulator odłączyć i tryb awaryjny zlikwidować. Ale to były problemy wieku dziecięcego, początek produkcji. Egzemplarze jak ten z dwa tysiące osiemnastego roku powinny być już lepsze i dopracowane. Ta sztuka, jak i wszystkie dzisiejsze, deklarowana jest jako bezwypadkowa. Ma zaledwie siedemnaście i pół tysiąca przebiegu, silnik jeden osiem pod maską, manualną skrzynię i bogate wyposażenie. Cena to osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Ta Mokka jest dużo tańsza, wyceniono ją na sześćdziesiąt sześć tysięcy. Pod maską jeden cztery turbo mocy stu czterdziestu koni, bardzo dobry benzynowy silnik, napęd na przód, ale auto jest od pierwszego właściciela z polskiego salonu i ma bardzo mały przebieg, czternaście tysięcy kilometrów. Jeździ i wygląda prawdopodobnie jak nowe. Za czterdzieści siedem tysięcy kupimy tego oto Focusa. Ma dwa lata, jedenaście tysięcy przebiegu, najprostszy, a przez to poszukiwany silnik jeden sześć benzyna o mocy sto pięć koni pod maską. Cena wydaje się wysoka, to czterdzieści siedem tysięcy złotych, ale to praktycznie nowe auto. Kolejne prawie nowe samochody w okazyjnych cenach już w przyszłym tygodniu, a teraz sprawdzimy, co ciekawego słychać w motoryzacyjnym świecie. Zaczniemy od oficjalnego potwierdzenia tego, co w ubiegłym tygodniu jedynie zapowiadaliśmy. Lexus wycofuje z Europy część oferty R C, starego C T, ale co najbardziej bolesne, bardzo udanego I S-a. Wycofuje jedynie z Wielkiej Brytanii i z Europy Zachodniej, co wprowadza nieco zamieszania, bo nie za bardzo wiemy, na czym stoimy. Ale chyba się w tym wypadku łapiemy. C T i R C nie opłakujemy, ale I S-a nam szkoda. Konkurencją dla niemieckiego segmentu premium był godną, ale producenci B M W, Mercedes czy Audi również mają spory problem związany z coraz ostrzejszymi normami wprowadzanymi w Unii Europejskiej, jak też indywidualnymi pomysłami poszczególnych europejskich krajów, na przykład Francji, która pracuje nad przepisami dość okrutnie rozprawiającymi się ze wszystkimi miłośnikami dużych, paliwożernych silników. Jeszcze tego nie przegłosowali, ale pewnie to zrobią i od przyszłego roku każde nowe rejestrowane we Francji auto emitujące więcej niż dwieście dwadzieścia pięć gramów dwutlenku węgla na każdy przejechany kilometr będzie dodatkowo opodatkowane. czterdzieści tysięcy euro na początek, pięćdziesiąt tysięcy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Włoska egzotyka się oczywiście załapie w postaci Lambo czy Ferrari, Rollsy, Bentleye, Porsche, ale B M W M pięć, najmocniejsze ośmiocylindrowe Audi czy Mercedesy również. Pewnie jakiś sposób sobie najbogatsi Francuzi znajdą, będą rejestrować auta w Luksemburgu albo Monako, ale trend, tendencja do wycinania tego, co paliwożerne, jest stała i wyraźna, a kluczowym sformułowaniem, które w najbliższych latach będzie nam towarzyszyć, jest hybryda doładowywana z gniazdka. Są to auta zdolne do przejechania czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na samym prądzie, dzięki czemu średnia emisja, liczona właśnie z pierwszej setki, a nie na przykład zasięgu na pełnym baku, będzie na tyle niska, że auto nie tylko nie wychyli się ponad przygotowane na rok przyszły limity, ale pozwoli na wyrównanie tego, co ponad maksymalną średnią wystaje, a jest to dziewięćdziesiąt pięć gramów C O dwa na każdy kilometr.
W roku przyszłym M-ki, R S-y i A M G nie znikną jeszcze z Europy. Auta należące do marek popularnych mogą się załapać na przejściowe kontyngenty. pięć procent sprzedaży może wychodzić poza limit i nie będzie objęte karami, ale nie jest to naszym zdaniem problem. A to, że pominęliśmy naturalną ścieżkę rozwoju i zamiast postawić najpierw na zwykłe hybrydy, ale takie prawdziwe, nie te zwane miękkimi, bo to jakiś absurd kolejny, pakujemy się od razu w droższe, cięższe i co tu dużo mówić, często niedoskonałe auta typu plug-in, doładowywane z gniazdka. Mamy teraz w redakcji dwa takie auta. Kia Ceed jest spoko, ma mały zbiornik paliwa, trzydzieści kilka litrów wchodzi, zasięg na prądzie to pięćdziesiąt siedem kilometrów, a średnie spalanie dzięki temu to niecałe dwa litry na sto kilometrów. Choć absurdalne jest to, że tylko przez pierwsze sto kilometrów, potem więcej, ale też bez przesady. pięćset kilometrów na baku da się po mieście zrobić, przede wszystkim dzięki temu, że to hybryda. Auto sprawnie odzyskuje energię podczas hamowania i wykorzystuje ją potem, gdy jest to najbardziej wskazane, podczas ruszania spod świateł na przykład. I taki Kia Ceed jest naprawdę spoko, to znaczy kosztuje niecałe sto trzydzieści tysięcy w tej odmianie i nic nam w niej nie przeszkadza. Napędy przełączają się płynnie, jeździ się tym bardzo w porządku. Ale mamy też najnowszego Mercedesa klasy C, też doładowywanego z gniazdka. Co ciekawe, auto może być z oznaczeniem trzysta E, wtedy jest z motorem benzynowym, albo trzysta D E, wtedy pod maską siedzi diesel. My mamy benzynę, cena minimalna to sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, za diesla dwieście cztery tysiące. To jest ponad trzysta koni, od zera do setki poniżej sześciu sekund, więc cena wydaje się niewygórowana. Ale to nie jest fajne auto, przynajmniej to, które mamy, trzysta E. Średnie zużycie paliwa i emisja C O dwa są równie absurdalne jak w Kia, to bodaj jeden przecinek sześć litra na setkę, trzydzieści pięć gramów C O dwa na kilometr, ale jeździ się tym nieprzyjemnie. Auto szarpie i skacze podczas przełączania napędów, naprawdę czasem robi to bardzo nieprzyjemnie. Dźwięk silnika spalinowego jest za głośny, współpraca z dziewięciostopniowym automatem też nie jest wzorcowa. To nie jest fajne auto. Doładowywane B M W X trzy mieliśmy ostatnio, było płynne i dopracowane pod kątem napędu niczym Lexus. A Mercedes jest gorszy od Kia, naszym zdaniem. Sorry, ale mam obydwa samochody w tym momencie pod domem. Zostając jeszcze w temacie aut typu plug-in, ich środowiskowa ekologiczna opłacalność ma miejsce wyłącznie wtedy, gdy użytkownicy regularnie je doładowywują i traktują tak jak auta elektryczne. Ale tak nie robią. Takie są wnioski płynące z badania przygotowanego przez Radę Czystego Transportu, to międzynarodowa organizacja, oraz Towarzystwa Fraunhofera, to przemysłowy instytut badawczy renomowany od lat czterdziestych działający, warto dodać. Mało tego, po przeanalizowaniu danych z ponad stu tysięcy aut, sześćdziesięciu sześciu różnych modeli sprzedawanych w Stanach, Chinach i Europie wynika coś, co wydaje się oczywiste. Prawdziwa emisja C O dwa aut typu doładowywana hybryda jest dwa razy, a czasem nawet cztery razy wyższa niż oficjalna, bo W L T P sobie, a realne potrzeby i oczekiwania klientów sobie. Auta doładowywane z gniazdka najczęściej trafiają do flot, to takie nowe diesle teraz, a te służbowe auta robią najczęściej sporo kilometrów. Jak się robi trzysta albo czterysta kilometrów dziennie, to te pięćdziesiąt elektrycznego zasięgu w optymalnych warunkach oczywiście, bez klimy i ogrzewania, to jakiś żart. Rozwiązaniem problemu według raportu miałby być mniejszy zbiornik paliwa, czyli mniejszy zasięg spalinowy, za to większy akumulator, czyli większy zasięg elektryczny. Ale to się już wszystko bez sensu robi. Jeszcze przez moment przy autach z niekonwencjonalnym napędem zostaniemy.
Ponownie za sprawą Mercedesa, który szykuje oddzielną linię E Q, na razie niespecjalnie popularną i raczej się to nie zmieni mimo wysiłków, ale kolejne modele planowane na rok przyszły, więc pewnie od E Q S-a się to zacznie, będą wyposażone w opracowywany właśnie generator dźwięku. Nie na zewnątrz, by ostrzegać pieszych, ale w kabinie, by użytkownik czuł, słyszał, że jedzie. Kilka profili ma być do wyboru za pośrednictwem układu M B U X, pewnie będzie też imitacja jakiegoś spalinowego A M G i nic głupszego już dzisiaj nie wymyślimy. Jeszcze kilka ciekawostek mamy i tylko jedna jest z napędem alternatywnym, to Toyota Mirai, druga generacja auta na wodór. Ładna, pozbawiona kontrowersji sylwetka pojawi się w salonach w przyszłym roku. Oficjalna prezentacja nastąpi pod koniec tego. Wiemy, że tym razem nasz kraj nie zostanie pominięty. Auta prawdopodobnie będą dostępne, będzie je też gdzie zatankować i ta wodorowa droga coraz częściej wydaje nam się przyszłością motoryzacji. Małe auta miejskie, lekkie i oszczędne za to, odchodzą do przeszłości. Proszę zwrócić uwagę, jak po macoszemu traktowany jest ten niezwykle ważny, wydawałoby się, fragment rynku. Dobre auta z segmentu A mają w tym momencie wyłącznie niemal Hyundai i Kia. Fiat wypadł z gry, Panda i pięćset to już konstrukcje stare, A P Citigo również nie porywają, a francuskie trojaczki Citroen C jeden, Peugeot dwieście osiem i Toyota Aygo w aktualnym wcieleniu są co prawda lepsze niż w tym pierwszym, ale nadal niezbyt dobre. Jako że P S A, czyli Citroen, Peugeot i Opel to ostatnio część projektu Stellantis po fuzji z Fiatem, nic dziwnego w wycofaniu się Francuzów z czeskiej spółki produkującej wspomniane C jeden, dwieście osiem i Aygo. Toyota zostanie sama i dobrze na tym wyjdzie, coś czujemy, a najmniejsze Peugeoty i Citroeny będą dostarczane, ale przez Fiata, bazując na platformie kolejnej Pandy zapewne. Na koniec jeszcze coś z Maserati. Starsi widzowie pewnie pamiętają, że pewien sentyment do marki mam. Zresztą mam go ciągle. Choć powody, by wspomnieć o niej w programie, nie pojawiają się zbyt często, no bo ile można narzekać na średnio udane Ghibli czy Levante. Ale M C dwadzieścia spodobało nam się. Wspaniałe, umieszczone centralnie V sześć ma sześćset dwadzieścia koni. Auto od zera do setki przyspiesza w dwie i dziewięć dziesiątych sekundy, trzysta dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. Wspaniały popis nikomu niepotrzebnych możliwości, ale co ważniejsze, to ładne i zgrabne auto wysokiej jakości w końcu, eleganckie, nienachalne. Bardzo nam się podoba, mimo że dostępność będzie bardzo ograniczona i nawet nie o cenę chodzi, sto osiemdziesiąt tysięcy funtów to jakiś milion złotych, ale fakt, że to manufaktura będzie, więc każdego roku powstanie nie więcej niż kilkaset egzemplarzy. Kolejna porcja motoryzacyjnych ciekawostek za tydzień, a teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Partnerem tego działu jest firma Prodichtech, czyli producent mierników lakieru. Na sto czterdzieści pięć tysięcy złotych wyceniono ten oto egzemplarz Audi A sześć, wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku, sprowadzony z Niemiec, wyposażony w trzylitrowego diesla o mocy trzysta dwadzieścia sześć koni, pneumatykę i całą masę dodatków. Przebieg to sto piętnaście tysięcy kilometrów. Deklarowany stan idealny. Auto ma być nie tylko bezwypadkowe, ale i bezszkodowe. No i zaraz się przekonamy, czy to wspaniałe auto, jako nowe wycenione na ponad czterysta tysięcy złotych, faktycznie takie jest.
A zaczniemy od tak po prostu, od rzucenia okiem. Czasem z bliska łatwo przegapić coś, co widać dopiero z kilku metrów. Źle spasowaną listwę, wgniecenie, wyraźnie inny odcień na którymś z elementów. Ale tu wszystko jest w porządku. Ładne, równe, proste auto. Szczegółowe oględziny zaczniemy od lewego błotnika. Jest na nim trochę zabezpieczonych zaprawką odprysków, ale spasowanie jest idealne. Odcienie na poszczególnych elementach identyczne, a śladów choćby rys czy otarć, które mogłyby powstać jedynie wtedy, gdy element został zdemontowany, brak. I tak na całym aucie. Brak czegokolwiek, do czego można by się przyczepić. Ale to bardzo drogi samochód, więc ewentualna naprawa mogłaby być bardzo staranna, by oszukać oko. Ale czy da się oszukać miernik? Wszystko się da, ale to auto za wyjątkiem elementów aluminiowych, drzwi, maski, błotników z przodu, jest ocynkowane. Tu mamy wzór z dachu i wszystko co stalowe ma równą grubość, ale przede wszystkim jest wszędzie ocynkowane, a nałożenie takiej powłoki po ewentualnej naprawie pewnie jest w jakiś sposób możliwe, ale zupełnie niepraktykowane. Elementy aluminiowe są zazwyczaj polakierowane cieniej, ale tutaj wszystko się zgadza. Na razie nie mam najmniejszych zastrzeżeń, ale sprawdzam jeszcze punkty mocowań. Śrub nikt nigdy nie odkręcał. Uszczelnienia spawów są prosto z ręki robota, fabryczne. Zaglądam jeszcze pod uszczelki, we wnęki, ale efekt tych poszukiwań jest mizerny. Auto jest naprawdę perfekt. Wszystko fabryka. Ostatnim krokiem będzie porównanie dat. Auto opuściło fabrykę w marcu dwa tysiące szesnastego roku, w kwietniu zostało zarejestrowane. Daty na pasach, zarówno tych z tyłu, nie wymienia się ich po wypadku, nie mają pirotechniki, jak i te z przodu są zgodne, to luty dwa tysiące szesnastego roku. Lampy? Luty dwa tysiące szesnastego. Wszystko się zgadza, więc zostały jeszcze oględziny komory silnika. Od spodu również jest sucho i czysto oraz jazda testowa. Autem przejechałem kilkadziesiąt kilometrów i nie mam do niego najmniejszych zastrzeżeń. Rewelacyjnie wspaniały wóz, mocny, dynamiczny, komfortowy. Zawieszenie, układ kierowniczy, przeniesienie napędu, wszystko działa wzorcowo. Nic zatem dziwnego w tym, że kilka godzin po oględzinach czteroletnie Audi w cenie nowej Kia Ceed, tej plug-in oczywiście, zmieniło właściciela. Dzisiaj mamy dla Państwa wspaniałą promocję na mierniki, na te mierniki, których używamy najczęściej, czyli w obudowie pistoletowej z wykrywaniem ocynku. Są one dzisiaj dostępne w super cenie. Link do oficjalnego sklepu firmy ProDigTech i ograniczonej promocji znajdą Państwo w opisie filmu. A kolejny odcinek Motodziennika znajdą Państwo na YouTubie za tydzień. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
A ten mały ciągle szczeka.
Szczeka i szczeka, ale już nie szczeka. Pobiegł.